Te napady lęku na tamtej chacie mega mi się nasilały, też z tego względu, że tam jakieś dzieci pukały, uciekały, dzwoniły w ten dzwonek. Ja już obsrany, że to CBŚ znowu, a już w sumie raz policja mi tam weszła też na chatę. Bardzo źle się tam czułem i dochodziłem do jakiejś takiej p***onej paranoi, że tam mnie ludzie wszędzie tak bardzo mocno rozpoznawali, że ja do Żabki chodziłem w kominiarce, nie? No już jakieś po prostu dziwne coś, ale teraz czuję się świetnie. No i teraz ktoś się może zastanowić, jak to jest, że mieszkam tutaj, tak? Mieszkam, jestem żywy, jem, widać, tak? Mieszkanie duże, jasne, widok na drzewa, a konta wszystkie zablokowane. Nie ma nic na kontach polskich.
Jak to?
Jak to się dzieje, że mieszkam, że żyję?
No nie wiem.
Ogólnie chciałbym z tego miejsca przeprosić Ministerstwo Sprawiedliwości, Finansów, bo ja wiem, że skoro już mam wszystko zablokowane, to idea była taka, żebym zdechł, jak robal i żebym po prostu już nawet nie wydychnął powietrza nigdy ze swoich płuc, ale jakoś tak się złożyło, że mam to szczęście, że mam pomocnych ludzi w swoim otoczeniu, którzy mi pomogli i jakoś tak sobie żyję, a i mi po prostu, wiecie, mi życie podpierdzielało ciągle ryby. Nie zabrało mi wędki.